Nie ma za co. To nie przypadek, że tu trafiłeś. To nie przypadek, że twoje serce poczuło potrzebę poszukiwania czegoś więcej. Jest w nim niepokój, może ból, może cicha wojna, ale dziś, dziś nie będziesz walczył sam. Zanim rozpoczniemy tę modlitwę, chcę cię poprosić o coś wyjątkowego. Zostaw tylko jedno zdanie w komentarzach. Święty Michale, walcz o mnie. To wszystko. Ten akt nie jest przesądem, nie jest tylko symbolicznym gestem. Kiedy piszesz, deklarujesz, a kiedy deklarujesz z wiarą, niebo się porusza. Chcę cię również poprosić o zasubskrybowanie kanału, ponieważ kiedy to zrobisz, pozwolisz mi modlić się za ciebie indywidualnie. Tak, modlę się o każde imię, które tu przechodzi. Każde imię jest cenne przed Bogiem i chcę móc modlić się o Twoje imię. W moich wczesnych porankach, w moim płaczu. Rejestrując się, staje się to możliwe. Więc chodźmy razem, przygotuj swoje serce. Jeśli możesz, zamknij oczy, weź głęboki oddech. Niech ta modlitwa będzie bitwą i zwycięstwem. Ojcze Niebieski, w tej świętej chwili stawiam się w Twojej obecności, ze złamanym sercem, ze zmęczoną duszą, z oczami często zachmurzonymi łzami, których nikt nie widział. Ale Ty widzisz, Panie, Ty wiesz. I dlatego dzisiaj właśnie teraz podnoszę swój głos. Nie tylko jako prośbę, ale jako głęboki, rozdarty, rozpaczliwy krzyk. Ponieważ są dni, Panie, kiedy ból chwyta. Są noce, kiedy poduszka staje się ołtarzem płaczu, a serce czuje się małe w obliczu niewidzialnych gigantów. Ale dziś wzywam Twoją armię. Dziś oddaję się pod ochronę tego, który nie zna porażki, świętego Michała Archanioła, święty Michale, książę wojsk niebieskich. W tej chwili błagam Cię, zstąp ze swym płonącym mieczem, przetnij każdą więź, rozerwij każdy łańcuch, ucisz każdy głos z piekła, który próbuje wmówić mi, że nie dam rady. Przyjdź, święty Michale. Walcz za mnie tak, jak robiłeś to w niebie. Broń mojego domu, broń mojego umysłu, broń moich dróg. Ile razy próbowałem, do ilu drzwi pukałem i wydaje się, że wszystko się zatrzymało, wszystko się zamknęło, wszystko wyschło. Ale dziś nie wołam o szczęście, dziś wołam o boską interwencję. Dziś nie chcę skrótów, chcę właściwej ścieżki, ścieżki, którą pokazało mi niebo. O Boże Najwyższy, postaw swojego najodważniejszego anioła na czele mojej bitwy. Święty Michale, wejdź do mojego biznesu. Święty Michale, wejdź na moje konto bankowe. Święty Michale, wejdź do mojego domu. W tej chwili, Panie, wiem, że jest wojna, tak. Toczy się niewidzialna wojna, ale wiem też, że niebo nigdy nie przegrało bitwy. I dzisiaj, święty Michale, oddaję się pod Twoje niebiańskie przywództwo. Weź mój umysł, który tak często jest atakowany strachem, niepewnością, myślami o porażce. Weź moje stopy, które wydają się zbyt zmęczone, by kontynuować. Weź moje ręce, które już trzęsą się w obliczu rachunków, długów, ostrzeżeń i windykacji. Błagam Cię, śmiało. Przetnij pętle na ptaka, zburz mury. Zerwij łańcuchy zniechęcenia, niedostatku i niewiary. Ilu z nas, święty Michale, jest na skraju poddania się? Ilu nie potrafi się już nawet modlić? Ale teraz coś się zmienia. Teraz zstępuje siła z nieba. Czuję to tak, czuję to, w tym miejscu jest jakaś obecność. Coś porusza się w niebiosach i to nie są emocje. To wojna duchowa, dlatego ogłaszam. Każde przekleństwo rzucone na mnie spada teraz na ziemię. Każda zazdrość, każde przekleństwo, każda zła strzała, każde duchowe skażenie, które chcieli we mnie rzucić, jest odcięte, jest spalone, zostało unieważnione, ponieważ tam, gdzie kroczy święty Michał, piekło się cofa. Tam, gdzie kieruje swój miecz, demony krzyczą i uciekają, a ja się nie boję, ponieważ ten, kto chodzi z niebem, nie boi się cienia śmierci. Bo kto klęka przed Bogiem, staje przed każdym przeciwnikiem. W tej chwili ogłaszam z proroczą wiarą. Niedobór się skończył, finansowa blokada dobiegła końca, cykl strat został przerwany. Fala się odwróciła. Panie, wierzę, że jesteś Bogiem złota i srebra i wiem, że Twoją wolą nie jest, aby Twoje dzieci żyły jako niewolnicy długów. Stworzyłeś mnie, abym żył godnie, w dostatku, w wolności. I dzisiaj, przez autorytet, który leży w imieniu Jezusa, przez ochronę świętego Michała, wołam o otwarte drzwi. Drzwi w pracy, drzwi w projektach, drzwi w pomysłach, które były uśpione, drzwi w biznesach, które wydawały się upadłe. Dotknij, święty Michale, miejsc, w których wróg umieścił blokady. Teraz odwiedź obszary, w których wszystko się zatrzymało. Wejdź za kulisy. Poruszaj się tam, gdzie ja nie mogę się poruszać. Postaw właściwych ludzi na mojej drodze. Usuń to, co mnie spowalnia, co mnie zwodzi, co wysysa moją siłę. Podnieś to zmęczone serce z ziemi.
Ponieważ dziś jest dzień finansowej odnowy, mentalnego wyzwolenia, odpowiedzi, która nie nadeszła, ale teraz nadchodzi. Wystarczy. Koniec z emocjonalną nędzą. Koniec z życiem tylko po to, by przetrwać. Dziś niebo przychodzi ze sprawiedliwością. A kiedy niebo decyduje, nikt nie może tego powstrzymać. Panie, Ty znasz każdą ukrytą łzę. Widziałeś tę noc, kiedy położyliśmy się, nie mając nawet siły, by porozmawiać z Panem, byłeś tam. W czasie złych wiadomości, w chwili upokorzenia, w czasie nie, które złamało nas wewnętrznie. I dlatego dzisiaj proszę Cię, mój Boże, uzdrów serca tych, którzy słuchają tej modlitwy, święty Michale, Książę Światłości, wojowniku Najwyższego. Przełóż swój płonący miecz nad tą przeszłością naznaczoną odrzuceniem, nad wspomnieniami, które wciąż bolą, nad tymi traumami, które ograniczają, powstrzymują duszą. Jak wielu ludzi żyje przykutych do słów, które usłyszeli lata temu, słowa takie jak nigdy nic nie osiągniesz, nie urodziłeś się, by wygrywać. To nie dla ciebie, ale dzisiaj, święty Michale, z twoim niebiańskim autorytetem przetnij te kłamstwa, wyrwij te korzenie goryczy i zasiej nową nadzieję. Panie, przerwij cykle powtórzeń, ten wzorzec ciągłego powracania do punktu wyjścia, prawie odnoszenia sukcesu i tracenia wszystkiego. Widzenia rzeczy, które zaczynają się dobrze, ale kończą się frustracją. To nie pochodzi od ciebie. To pułapka. Dziś z wiarą przełamujemy ją w imię Jezusa, ponieważ ci, którzy mają niebo za tarczę, nie godzą się na uwięzienie przez dawne porażki. Ci, którzy mają świętego Michała za opiekuna, idą naprzód. Nawet w strachu idą naprzód. Nawet jeśli płaczą, idą naprzód, ponieważ wiedzą, że nie są sami. Panie Boże, modlę się teraz za tych, którzy są na krawędzi. Tak, Ojcze, są ludzie słuchający tej modlitwy, którzy myśleli o porzuceniu wszystkiego, którzy zastanawiali się, czy warto żyć, którzy zadawali sobie pytanie, czy Bogu jeszcze na mnie zależy? I chcę teraz oświadczyć z całym duchowym autorytetem, na jaki mi pozwolono, Bóg cię kocha, nie zrezygnował z ciebie, On cię wybrał, On cię chroni, a w tej chwili anioły są wysyłane w twoim kierunku, święty. Michał powstaje z ostrymi mieczami, z błyszczącym światłem, z tarczą chwały, a jeśli teraz wołasz, jeśli modlisz się ze mną z otwartym sercem, przygotuj się, ponieważ cud nadchodzi. Ludzkim oczom może wydawać się to niemożliwe, Ale niebo nie działa z logiką, niebo działa z wiarą, a wiara nie musi rozumieć. Wiara musi tylko ufać. Jeśli jest jakaś pilna sprawa, niespłacalny dług, sprawa sądowa, nieuleczalna choroba, rozpadające się małżeństwo, deliver now, przekaż to synu, poddaj się. Córko, nie próbuj dłużej tego kontrolować. Święty Michał stoczy tę wojnę za ciebie, a kiedy niebo walczy, nikt się nie opiera, ani sędziowie, ani lekarze, ani ciemiężyciele, ani demony. Wystarczy uwierzyć, tylko deklarować, tylko nadzieję. O święty Michale, obrońco światła i prawdy, teraz umieść swój miecz między mną a wszelkim złem. Chroń moje ścieżki, chroń mój dom, chroń moją rodzinę, chroń moje sny. Ile razy próbowali mnie uderzyć, Panie, w kłamstwie, w zazdrości, w słowach wypowiadanych za moimi plecami, w spojrzeniach pełnych złych intencji. Ale dziś oświadczam, jestem otoczony niebiańską armią. Anioły są wokół mnie, anioły stoją u drzwi mojego domu, anioły prowadzą mnie, dokądkolwiek idę, a każda pułapka zastawiona na mnie upadnie. Rozpadnie się na kawałki, obróci się przeciwko temu, kto je założył. Ponieważ słowo mówi, 1000 padnie po twojej stronie, 10 000 po twojej prawicy, ale ty nie zostaniesz uderzony. Święty Michale, zmiażdż głowę węża. Wyrzuć ze mnie każdego ducha zamieszania, niedostatku, uzależnienia, depresji, podziału, cudzołóstwa, nędzy. O Boże, wznieś ścianę ognia wokół każdego Twojego dziecka, które modli się teraz z wiarą, a jeśli są ukryci wrogowie, jeśli są ludzie przebrani za przyjaciół, którzy chcą mojego upadku, pokaż, Panie, ujawnij, ujawnij ich, usuń ich z drogi, ponieważ ci, którzy chodzą w świetle, nie akceptują już życia w cieniu. Dziś jest dzień sprawiedliwości. Dziś jest dzień, aby podnieść głowę i iść wysoko, ponieważ niebo już wydało dekret, zwycięstwo jest pewne. Panie, dotarliśmy do końca tej modlitwy, ale nie do końca tego, co robisz, bo kto modli się z wiarą, aktywuje wieczne obietnice. A teraz przed Twoim majestatem chcę poświęcić moje życie Twojej opiece. Święty Michale, strzeż moich dni, kieruj moimi krokami. Wstawiaj się za mną u tronu Najwyższego. Uczyń moje życie żywym płomieniem Bożej obecności. Oświadczam w imieniu Jezusa, to już nie będzie modlitwa, którą usłyszałem i zapomniałem. To będzie modlitwa, która naznaczy moje przed i po. Decyduję się zaufać. Postanawiam zacząć od nowa. Postanawiam żyć jak ktoś, kto ma niebo za sprzymierzeńca.
A jeśli pomodlisz się ze mną teraz, powiedz to na głos. Święty Michale Archaniele, walcz za mnie. Panie, oddaję Ci moje życie. Wierzę, że Twój cud już się rozpoczął. Teraz weź głęboki oddech. Poczuj ten spokój. Nie pochodzi on ode mnie, ani z tych słów. Pochodzi z nieba, jest odpowiedzią. To pewność, że nie jesteś sam. Amen.